Proszę Państwa, za kilka dni, dokładnie w sobotę drugiego marca o godzinie trzeciej trzydzieści Instytut Piłsudskiego ma okazję zaprosić na wyjątkową ucztę historyczną. Będziemy mieli okazję gościć profesora Normana Daviesa, którego książki znane są szeroko nie tylko publiczności polskiej, ale i angielskojęzycznej. Urodził się on w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym w Bolton w Anglii. Wykształcenie odebrał we Francji oraz w Anglii. Wykładał na największych uniwersytetach w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, oczywiście w swojej rodzinnej Anglii, w Polsce, nawet na uniwersytecie w Hokkaido w Japonii. Jego kariera zaczęła się w sposób nietypowy. Kierując się na stypendium do Związku Sowieckiego ówczesnego, zatrzymał się w Krakowie i rozpoczął studia na Uniwersytecie Jagiellońskim. Owocem tego był doktorat i późniejsze zainteresowanie naszą najnowszą historią. Z czasem trafił do Instytutu Piłsudskiego, który posiada największy zbiór dokumentów do okresu wojny polsko-bolszewickiej. Efektem tej kwerendy była książka White Eagle and Red Star – Polish-Soviet War nineteen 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 twenty, która ukazała się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim i od razu zyskała uznanie krytyków i czytającej publiczności. We wstępie do tej książki profesor Taylor, jeden z autorytetów historiografii angielskiej, stwierdził, że do tego momentu zmagania polsko-bolszewickie traktowane były jako rodzaj potyczki, jako pewnej, pewnego rodzaju bijatyka na obrzeżach Europy. Dopiero studium profesora Daviesa przywróciło należną rangę tym zmaganiom. Okazało się bowiem, że zwycięstwo Piłsudskiego odsunęło na ponad dwadzieścia lat panowanie bolszewizmu nad wschodnią częścią kontynentu. W ślad za książką, o której mówię, poszły dalsze. E, oczywiście najbardziej znana jest tu książka profesora zatytułowana Boże Igrzysko, która w dwóch tomach ukazała się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Trafiła ona oczywiście na bardzo sprzyjającą atmosferę. Zainteresowanie Polską wzmogło się wskutek wydarzeń krajowych, powstania Solidarności, zelżenia ucisku komunistycznego. W tym to okresie książka w dwóch tomach, wydana tutaj na terenie Nowego Jorku przez Uniwersytet Columbia, stanowiła znakomite źródło wiedzy o tym, co działo się w Polsce na przestrzeni ostatniego tysiąclecia, a także ostatnich kilkudziesięciu lat. Książka ta zyskała tak wielką popularność, że wkrótce profesor Davies przygotował następną, która nazywała się Serce Europy i stanowiła skróconą wersję poprzednich dwóch tomów, ale potraktowaną zupełnie inaczej. Mianowicie narracja rozpoczyna się od wydarzeń ostatnich i cofa się wstecz. Na czym polega doniosłość twórczości profesora Daviesa? Na tym mianowicie, że Jest on znakomitym znawcą nie tylko faktografii, poezji, literatury, sztuki polskiej, ale także potrafił wejść w strukturę naszego narodowego charakteru tak głęboko jak żaden z historyków w ostatnich latach. Myślę, że wyjątkową okazją będzie jego wizyta w Nowym Jorku, która zaczyna się pierwszego marca w piątek, a jej kulminacją będzie wystąpienie w Instytucie Piłsudskiego o godzinie trzeciej trzydzieści w sobotę w lokalu przy sto osiemdziesiąt Second Avenue pomiędzy jedenastą a dwunastą ulicą. Pretekstem do tej wizyty jest odebranie nagrody, którą profesor Davies otrzymał już w ubiegłym roku, ale nie mógł jej bezpośrednio odebrać. Była to nagroda imienia profesora Wacława Jędrzejewicza, przyznana mu w czasie pierwszego bankietu. W tym przypadku profesor Davies odwiedza kilka ośrodków akademickich, będzie w Kanadzie, będzie na Uniwersytecie w Yale, będzie na Uniwersytecie w Connecticut, występuje także i w Waszyngtonie. Instytut jest głównym powodem jego obecności w tym przypadku w Stanach Zjednoczonych i myślę, że jest to dobra okazja dla wielu zainteresowanych naszymi dziejami, a także zainteresowanych osobowością profesora, bo jest to rzeczywiście człowiek, który wszedł tak głęboko w historię naszych narodowych dziejów, jak wielu naszych historyków nie jest w stanie zrównać czy, czy uczynić.